Hej, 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 z tej strony Timi i zabiorę z twojego życia całe 10 minut, by powiedzieć ci parę bezużytecznych ciekawostek o Friday Night Funkin', które prawdopodobnie zapomnisz, gdy tylko skończy się ten film. Gotowy? No dobra, no to jedziemy! Nie uwierzycie, ale pierwsze słowa, jakie mówi boyfriend w grze, to pipa pipa. Oto dowód. Podobno Hatsune Miku, tak, ta Hatsune Miku jest siostrą boyfrienda, ale to tylko fanowski kanon, czyli coś, co nie jest oficjalnym kanonem potwierdzonym przez twórców. Miku znajduje się tylko w modach i już widzę, jak Yamaha sprawi, że byłby to kanon, patrząc jak twórcy uciekają jak się da od innych marek, by przypadkiem nie oberwać pozwem za prawa autorskie. To tak samo jak w sytuacji z Senpaiem, o czym w tym materiale jeszcze usłyszycie. Ale Miku ma fajnego moda w tej grze. Centrum handlowe, które widzimy w piątym tygodniu, ma wiele dziwnych witryn sklepowych i nazw tych witryn sklepowych. Na przykład sałatki i seks, LMAO czy gówno, ze znakiem zapytania. A i zapomniałbym jeszcze o witrynie Złom Plus. Niektórych to może zdziwić, ale piosenki z Friday Night Funkin' są dostępne oficjalnie na Spotify'u. Senpai z szóstego tygodnia mógł być inspirowany Rickiem Astleyem, a fani wykryli, że mógł być także inspirowany Jacobem Couchem z serialu Judge Judy. Twórca zaprzeczył najpewniej z obawy o prawa autorskie, tłumacząc, że to jedynie zabawny zbieg okoliczności. Friday Night Funkin' jest grą, na którą najczęściej głosują użytkownicy Newgrounds i ma jedną z najwyższych ocen na tym serwisie. Lemon Demon nie pojawił się na początku w drugim tygodniu, gdyż jego piosenka była zbyt skomplikowana, by ją po prostu tak włożyć do gry. Potrzebowała dosyć sporo czasu, żeby dobrze ją zaprogramować. Podobno to ze względu na jej zmienne tempo. We Friday Night Funkin' możesz grać strzałkami lub wsadem. Możesz także grać wciskając te przyciski naraz. Jedynym tygodniem, gdzie nie rusza się tło, jest pierwszy tydzień oraz samouczek. Boyfriend, czyli główny protagonista gry, chodził na studia, ale wypisał się z nich, bo chciał podążać za marzeniami i zostać raperem. Dziewczynę rozkochał sobie nie dlatego, że ma niezłe skillsy i niezłe punche, a teksty siadają mu tak szybko jak je klaszcze, tylko dlatego, że robi wyczesane triki na fingerboardzie. A fingerboard to taka miniaturowa deskorolka, gdzie za nogi robią dwa palce u ręki, te najdłuższe. No cóż, dziewczyny czasem patrzą, co faceci potrafią robić ze swoimi palcami. Bratem boyfrienda jest Ritz, czyli taki szczur, bohater gry platformowej z platformówki stworzonej przez Ninja Muffina 99, czyli twórcy Friday Night Funkin'. Friday Night Funkin' zostało zaprogramowane na Game Jamie Ludum Dare 47, czyli takiej imprezie, gdzie zbierają się programiści i inni specy od tworzenia gier i mają za zadanie zaprojektować w ograniczonym czasie grę na dany temat, zwykle w 24 godziny, czasem w 72 godziny.
Zaprogramowana jest przez osobę o ksywie Ninja Muffin 99, muzykę stworzył Kawaii Sprite, a grafikami zajmowali się Phantom Arcade i Evil Skater. Tydzień szósty wyjawia nam, że w grze był zaklęty duch o imieniu Spirit, jakże oryginalne imię. Jego ryj miał przypominać twarz Toma Fulpa, twórcy Pico School. Byt jest uwięziony w grze i stara się z niej uwolnić, wyzywając na pojedynek boyfrienda, by zajął jego miejsce wraz z girlfriendem. Sam Spirit jest samoświadomy i pragnie zemsty na tatuśku. Także podczas tygodnia szóstego boyfriend i girlfriend zostają wepchnięci do telewizora podczas grania w jakąś wirtualną nowelkę na PlayStation. Potwierdzono, że inspiracją do tego poziomu jest jedna z pierwszych gier randkowych z 1994 roku. Jej nazwa to Tokimeki Memorial. Senpai jest gościem, który ma 18 lat, oczywiście z nim walczymy, no i jest pierwszą postacią, która umiera w grze. W FNF-ie możemy zawalczyć z Tankmanem, czyli główną maskotką Newgrounds. Jego twórca, czyli Johnny Uta, zaprojektował również logo Friday Night Funkin'. Sam Tankman, jak i reszta jego klonów są aseksualni, <laughs> jeśli kogokolwiek to obchodzi. Mommy Mearest dubbinguje Monika Franco, którą można znać z roli Veggie z Hazbin Hotel. Sama mamuśka jest gwiazdą muzyki pop. Ojciec Girlfriend, czyli antagonista gry, to Daddy Dearest i jego imię możemy przetłumaczyć na najdroższego tatuśka. Jego żoną jest największa mamuśka, czyli Mommy Mearest. Co ciekawe, tatusiek nie pije. Totalnie niczego. Może dlatego, że razem są demonami. Podczas pytań i odpowiedzi twórcy wyznali, że Girlfriend z założenia jest głupiutka i będzie się gibać do każdego rodzaju muzyki, a jej ulubioną grą jest klasyczny Tetris, czyli układanie klocków. Girlfriend ma czerwone paznokcie i uwielbia wiśniowego doktora Peppera. Pewnie info sponsorowane, gdyż wzmianka pojawiła się jedynie na Twitterze twórcy. A czerwone paznokcie możecie zobaczyć w samouczku. Jeśli gracz straci wysokie combo, to dziewczyna zaczyna płakać, jednak w czwartym i szóstym tygodniu tego nie zrobi, gdyż nie zaprogramowano animacji innych sprite'ów niż podstawowy. Leniuszki. Inspiracją do wyglądu Girlfriend była dziewczynka z gry Rhythm Heaven. Całkiem popapranego gówna jak na grę rytmiczną, uwierzcie mi. Uwaga, informacja kanoniczna, rodzice boyfrienda pracują jako księgowi. Rodzice dziewczyny to były gwiazdy muzyki. A teraz prawdziwie bezużyteczna petarda. Ubiór boyfrienda został zainspirowany postacią z animacji Flash do piosenki Italian Brothers Stamping on the Ground od Zarli. Dokładnie pojawia się w pierwszej minucie i 52 sekundzie. Sama użytkowniczka również była aktywna na Newgrounds, więc no cóż, wiadomo już skąd to jest. Jest to teledysk we Flashu, gdzie tańczą różne postacie z różnych gier i seriali, a samą piosenkę na pewno słyszeliście nieraz. Jeśli interesuje cię, czy całe te boyfriendowe pipo, bipo, bipo, bipo ma jakiekolwiek w ogóle znaczenie, no to nie, to są losowe dźwięki wydawane przez tego 19-latka.
Boyfriend i girlfriend boją się błyskawic, co zostało pokazane w drugim tygodniu, gdy pojedynkujemy się z tymi dzieciakami tam i strzeli piorun, to wtedy oni taką robią niesmaczną minę na moment. Tak samo jak każdy, boyfriend uwielbia pizzę, a dokładnie pepperoni z Domino's Pizza, pączki uwielbia także mrożoną herbatę i mleko. Osobiście bardziej bym polecił zrobić sobie pizzę z chorizo. Tato dopiero miło pali. Boyfriend jest niczym typowy bohater z anime, bo jest lekkomyślny i zbyt pewny siebie, przez co pakuje się bez zastanowienia w dziwne sytuacje. No ale przez to jest nieustraszony, bo nie boi się mieć za teściów demonów z piekła rodem. Słowa śpiewane przez pana Lemona Demona na mapie Winter Horrorland odnoszą się do gotowania małego boyfrienda razem z jego flakami. No tak, no właściwie o tym jest piosenka pana Lemona Demona. O tym, jak go gotuje i co się z nim będzie działo podczas tego gotowania. Szacuneczek. Gra opiera się na naszym protagoniście, którym jest boyfriend. Próbuje on zdobyć serce swojej dziewczyny i zaprosić ją na randkę, ale jej ojciec, dawna gwiazda rocka, nie akceptuje ich związku. Boyfriend wszczyna z nim rap bitwę, by nikt już nie stał mu na drodze do pocałowania jego dziewczyny. Oto cała kanoniczna fabuła tej gry, jeśli kogokolwiek to obchodzi. Ulubioną grą boyfrienda jest Newgrounds Rumble. Być może dlatego, że sama gra powstała pierwotnie na stronę Newgrounds i zawiera wszystkie postacie, w tym jego chłopaka. Tylko że byłego. No i to właśnie najbardziej rozwaliło mi mózg, że boyfriend był w kontrowersyjnej grze Pico School, gdzie jest chłopakiem rudego Pico. Sam Pico również występuje w FNF-ie w trzecim tygodniu. Boyfriend wystąpił tam jako żart w Pico School na 1 kwietnia w aktualizacji o nazwie Love Conquers All. Jednak społeczność zrobiła z Boyfrienda biseksualnego typka, gdyż sam twórca zmienił zdanie i aktualnie to, że Pico jest byłym chłopakiem Boyfrienda, to kanon. To też oznacza, że Pico School i Friday Night Funkin' dzieją się w tym samym uniwersum. Chociaż dla Pico School w oddzielnym, którym jest Love Conquers All. Protagonista ma na imię po prostu Boyfriend. Choć fani przez mody nazywali go różnie, a w samym fandomie krąży wiele wersji poza tą kanoniczną od twórców. Jest kilka opcji, każda ma swoich fanów w mniejszości lub w większości, jak to zwykle w takich przypadkach bywa. A oto one. Evan, jak ten słynny fighter MMA, Keith, jak wokalista zespołu The Prodigy lub taki duży wrestler, Louis, jak król komedii Louis de Funès i staropolskie Jack, czyli Jacek Jacunia. Mimo że fani nazywają go Keith czy Ivan, to podczas ładowania ekranu gra wyśmiewa te dwa imiona za durne i głupie i że tak naprawdę ten niebieskowłosy chłopak na pewno się tak nie nazywa. Twórca gry, czyli Ninja Muffin 99, ponadto złożył apel, by ludzie przestali nazywać go Keith. Zrobił także oficjalny wątek o tym na Reddicie. Nawet oficjalna koszulka nazywa go boyfriendem, więc przestańcie wciskać Keitha. Boyfriend ma włosy o kolorze nazywającym się cyan, czyli jeden z kolorów, które kupujesz do drukarki jako podstawową barwę z cmyku. Jest to jego naturalny kolor włosów, choć łatwiej mówiąc, ma po prostu jasno-niebieskie włosy.
Nie farbował tak czy inaczej, po prostu ma coś takiego jak Bulma z Dragon Balla. Boyfriend i Girlfriend mają po 19 lat i są kurduplami. No niestety tego nie da się nie zauważyć. Boyfriend ma niewykorzystaną animację rzucania mikrofonem jakby takim lasem czy siekierką na łańcuchu. Podobno gracze podczas gry przy dużej przegranej mogli wcisnąć przycisk w ostatniej chwili przed przegraną, by przeciwnik się pomylił, dając jeszcze parę nutek na błędy. Jednak z tej opcji zrezygnowano, choć jak widać była planowana jako taki dodatek do gry. A właściwie rozgrywki. Boyfriend występuje w animacji Spooky Month jako zabawka w sklepie. Znaczy ten pluszak to ten taki miś, co kupiłbyś dziewczynie, jeśli by się miał. Obok jest coś podobnego do tej macki z Day of the Tentacle i kuchar bardzo podobny do tego z Baltazara Gąbki. Takiej starej polskiej animacji. Boomerzy znają. Bohaterowie tej halloweenowej animacji są również postaciami, z którymi walczymy w samej grze w tygodniu drugim.